O wow, a nie mógł się skradać, po prostu nie rozumiem. Okej.
Why nic nie widać?
Jak coś, to mogę pisać oko, jak ktoś to będzie pisać oko?
O. No to zaczynamy. Już powiadomienie do wszystkich poszło. Można startować. Można dawać start.
Mają
Można. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Otwórz widok.
Dzień dobry.
Co jest? Błąd transmisji.
Aj.
Jest problem.
Dzień dobry. Jaki jest problem? Streama zacięło?
Trochę będzie buforować, ale niedużo.
Spoko.
Po prostu sobie jakoś na podglądzie zmniejszę.
No to.
Fajna lama.
Very, very good lama. I tak nas na razie nikt nie ogląda, więc możemy coś pajacować.
Lama gamer. Spoko, w sensie ja myślę, że mógłbyś kiedyś wziąć se, wyciąć, wkleić do OBS-a i dać lamę słuchawki. To był gamer lams. Byś nie musiał mieć kamerki.
Gamer lama. Lama of gamer.
No i byś nie musiał mieć kamerki.
Wysłać sobie oko, jak coś, to możemy tak.
Co nie? Dobra, to szukam.
Wysłałam oko, a ty...
Nie.
Jest to ktoś.
Tutaj szybko edytuj. Opis.
Ja bym sobie nie
Opis. Pyk.
Dałbym ci dona, ale jestem biedny.
20
Pamiętaj, ja czekam na
Nie wiem.
godzinka
wypłatę.
Nice, ale tam była druga osoba.
przerwy.
Osoba tam chyba.
Czekam na wypłatę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ej, wiesz, co byś mógł zrobić? Byłoby miło z twojej strony, abyś mi dał admina. To bym clearował czat z nieprzyzwoitych.
<laughs> Triggerował czat. Nie no, w sensie wiesz, zawsze mogę ustawić jaką moda.
Clearował czat z nieprzyzwoitych treści. No to ja chętnie przyjmę moda.
Unlucky.
Ja się wyciszę streama, bo ja chcę mieć podgląd, ale...
Ale on brzmi na jakieś 15 albo 16.
Ej, dobra, Antek, mógłbyś zrobić szybko czarne tło, napis, czytaj opis i elo?
On jest taki pies.
Okej.
Jeśli na razie nikt nas nie ogląda, bo to się przyda.
Okay. To ja przestanę szukać.
Przestawaj szukać. Jeśli ktoś tutaj jest i nie dał mi subukcji, ani lapeczki w górę, to niech ją da.
No to na pewno przeczytać plotek.
A jak nie masz konta, to se załóż. To tylko 5 sekund roboty.
Ale po co? Bez sensu raczej. Okej, mam ochotę napisać XD, ale tego nie zrobię.
Jakiego rozmiaru ma być ten plik?
No bo ja mam głośnik
YouTube'owy.
Ile na ile?
nie mam nic.
To ma być ekran YouTube'a.
Czyli 1200 800 na
Nie, na 60 pikseli. 1800 pikseli na... No taki YouTube'owy, wiesz o co chodzi.
720.
Wiesz o co chodzi?
Mhm.
Wiesz o co chodzi?
Wiem. Wiem.
Wiemy o co chodzi?
Da, to Dima.
No.
Okej. No coś to.
Czy chyba...
Nie. Chyba nie. Chyba.
Narzędzie, narzędzie rysowania.
To uczucie, kiedy dajesz wyblakanie na scenę, która już jest wyblakana i elo.
Na, na, na.
Musimy grać, musi coś się dziać, mordo. Wiesz jak jest. Musi coś się dziać.
No, nie wiem. Teraz sprawdzę, ile on ma ten damage'a z Phantom.
Jeszcze raz co miałem napisać?
Czytaj opis.
To może nie ma Fantoma, ale Vandala. Bo wyszli takie same. Czemu oni tu przyszli?
Ogólnie czaty. Jeszcze nie teraz, bo to nie ma jak. Ale streamy. Jeśli ogląda mnie jakiś mój stały widz, który dał mi subukcję.
No, ale oni to nie ogarniają.
Streamy postaram się robić częściej. Na pewno będą w sobotę i niedzielę.
W piątki i czwartki nie będzie 100% do wakacji.
No. Może zadaje 156 w głowę, to nie miałaś.
Środa będzie ciężka do zrealizowania, ale wystarczy, że będę później zaczynał.
No.
I tyle chciałbym powiedzieć.
Ale to
Będą 3 streamy tygodniowo. Albo i 4. 4 w sumie. Bo jeszcze poniedziałek. Streamy są poniedziałki, środy, piątki. Nie, no.
no.
Sobotę, niedzielę.
Ale może nie zrobić całej.
Wyślesz mi to, Antek?
Czekaj.
Szukaj gry, musi być akcja. Wystarczy biały napis na czarnym tle.
Czekaj, bo coś ładnie chcę zrobić. No co nieco.
W ogóle na fajną rzecz mam donaty?
Okej.
Na plecy.
Na chleb.
Ej, nie wierzę w mój aim, czy to widziałaś? A dobra, nieważne.
And we let's get it to rumble! Ja.
Okej, już plik.
Robisz heal.
Let's get it to rumble. Szukaj już gry, mój kolego. No bo potrzebuję content.
O Boże, zginęła!
Szukaj gry, mój kolego, bo potrzebuję kontentu. Turururururu. Szukaj gry. Szukaj gry, mój kolego.
Nie. Raise that.
Du.
Czekaj, bo tutaj...
Nienawidzę mojego aimu.
Czarne tło.
Mhm. Szuk.
Jeden wróg.